Rozmowa dnia.
A dzisiaj naszym porannym gościem jest profesor, profesor Ryszard Piasecki, Katedra Ekonomii, Uniwersytet Łódzki. Witam panie profesorze, dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Bank P K O B P, największy bank w Polsce, jeden z największych w Europie, oszacował, że z powodu ostatnich obniżek stóp procentowych, a co miesiąc przez trzy miesiące mieliśmy obniżane stopy procentowe, zmniejszy zysk w tym roku, zmniejszy się jego zysk w tym roku nawet o dziewięćset milionów złotych. Co to oznacza? Czy to dobrze, czy to źle?
No nie, no oczywiście to nie jest dobrze. Każde pogorszenie kondycji finansowej banków jest niedobre. To tutaj nie ulega wątpliwości. Myślę, że rynek nie spodziewał się tej akcji ze strony Narodowego Banku Polskiego, takiego ostrego cięcia stóp procentowych do zero przecinek jeden, jak, jak wiemy. Dlatego, że raczej były, tak, no raczej były, oczywiście raczej były obawy, że raczej, raczej stopy procentowe pójdą delikatnie w górę z powodu zagrożeń inflacyjnych.
Tak, no ekonomiści się spodziewali, że nie będzie tej trzeciej obniżki stóp procentowych.
No to się nie stało. No i teraz jest oczywiście pytanie, w jakim, w jakim czasie okaże się, czy, czy to było, czy to było dobre posunięcie, czy złe posunięcie. Teoria ekonomii mówi od dawna, że obniżka stóp procentowych powinna wywołać tego typu reakcję, że ponieważ nie opłaca się trzymać pieniędzy w, na lokatach, no, trzeba inwestować te pieniądze i wtedy ożywiamy gospodarkę. Czyli to, to jest stara teoria, która, która istnieje od, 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 powiedziałbym, od stu lat i więcej. Problem oczywiście,
No to może dlatego Rada Polityki Pieniężnej obniżyła te stopy procentowe, żeby w czasach pandemii, epidemii tą gospodarkę ożywić w ten.
no tak, oczywiście, tyle tylko, że problem polega na tym, że w tym samym czasie banki podniosły marżę R S O i w tym momencie nowi kandydaci do kredytów wcale niższych, tańszych kredytów nie mają. I owszem, ci, którzy już mają kredyty, mają je de facto niższe, dlatego że przy zmiennych stopach procentowych konsekwencją jest to, że, że mają niższe, płacą dzisiaj odsetki, <laughs> ale nowi wcale niższych nie płacą kredytów. Ba, banki są w dalszym ciągu, banki są, oczywiście, ale banki są w dalszym ciągu bardzo restrykcyjne w dawaniu kredytów i, i tutaj mamy taką sytuację paradoksalną, że, że w dalszym ciągu małe i średnie przedsiębiorstwa mają no, duży problem.
No ale to właśnie te, kred- te, te, te kredyty miały stymulować te inwestycje i konsumpcję.
Dopiero, dopiero w uzyskaniu kredytów, oczywiście.
Duży problem w uzyskaniu kredytów.
Mam kontakt z, z, z licznymi przedsiębiorstwami, małymi i średnimi. Dopiero teraz, na przykład sanatoria prywatne na południu kraju dopiero kilka dni temu uzyskały kredyty, ale jeszcze nie zdążyły ich wykorzystać w żaden sposób. Także w przeciwieństwie do, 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 do tej sytuacji, na przykład w, w, anglosaskiej, w anglosaskich krajach, przede wszystkim myślę o Wielkiej Brytanii, tam zadziałał pewien automatyzm i Też wielu Polaków, którzy, jeśli chodzi o, o pomoc dla przedsiębiorstw, na, nawet bardzo małych przedsiębiorstw.
Automatyzm, jeżeli chodzi o pomoc dla przedsiębiorców, tak?
Przykładowo wielu Polaków, którzy prowadzą takie no, spółki, ale, ale małe spółki, dostali prawie że automatycznie po czterdzieści pięć tysięcy funtów kredytów. W ten sposób to jest skonstruowane, że przez pierwszy rok mają, jest zero oprocentowania, a, a na następne pięć lat, to, jest, to są sześcioletnie, mają dwa i pół procent rocznie. To, to, to są tego typu warunki, to są bardzo wygodne.
Czyli chce pan powiedzieć, panie profesorze, że u nas ten problem został przerzucony na banki?
Tak jest, został przerzucony na banki. No oczywiście, oczywiście, tak jest, tak jest.
Obniżyliśmy stopy, no to banki dadzą tańsze kredyty, a pan profesor mówi, że te kredyty wcale nie będą tańsze.
No one nie będą tańsze, dlatego że jest kwestia marży, no, no, ponieważ banki podniosły marżę. Banki w ogóle są w trudnej sytuacji, dlatego że możemy sobie wyobrazić, że jest mnóstwo, powiedziałbym, przeciętnych obywateli, którzy zastanawiają się dalej nad sensem utrzymywania środków w bankach, dlatego że no oczywiście jesteśmy w nowoczesnym jednak świecie, mamy pieniądze przelewane na nasze konta, mamy karty kredytowe, no i trudno sobie wyobrazić, że trudno sobie wyobrazić, że na, oczywiście likwidowali, więc nie, więc, no ale, ale jednocześnie ci, którzy, którzy są posiadaczami jakichś pewnych poważniejszych kwot lokat, no i sobie stawiają pytania, co dalej, czy, czy oni te pieniądze skierują, no oczywiście, że nie zarobią, czy oni skierują teraz te pieniądze na przykład na nieruchomości.
No tak, mamy konta, mamy karty kredytowe, tak, do tego się już przyzwyczailiśmy, <laughs> żebyśmy zlikwidowali to. Lokat. Mhm. No bo w ogóle nie zarobią nic na tych lokatach teraz.
I tutaj mamy bardzo wiele pytań, dlatego że, że my wszyscy uczymy się tej pandemii. To ja chciałbym podkreślić, panie redaktorze, że tu nie ma odpowiedzi już z góry określanych dobre czy złe, dlatego że, że no, poprzednia pandemia podobna, nie, aż, ale nie na taką skalę, była sto lat temu, prawda? Jeśli mówimy o grypie pandemii hiszpanki. W związku z czym wszyscy się uczymy, wszystkie kraje się uczą tej, tej nowej, tej nowej sytuacji.
No ale do tych, do tej obniżki stóp procentowych, tak pan, jak pan mówi, która miała spowodować to y, ożywienie gospodarcze, te kredyty, no musimy podejść ostrożnie, tak?
No, po, no oczywiście podchodzimy ostrożnie. Póki co, póki co nie widać tych efektów, dlatego że banki w dalszym ciągu są bardzo restrykcyjne w udzielaniu kredytów i to wystarczy zapytać pierwszego lepszego przedsiębiorcę, który odpowie, że, że no nie skorzystał z, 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 z kredytów z wielu powodów, dlatego że banki mu odmawiają tych kredytów. Banki są z kolei ostrożne, bo banki również nie chcą ryzykować i w ten sposób mamy no, taką sytuację trochę patową.
Bo chcą też zarabiać, prawda? A to otworze, otwarcie granic, które dzisiaj z piątku na sobotę nastąpi, jeżeli chodzi o grupę Schengen, czy to troszkę nam też ułatwi tą wymianę gospodarczą i, i, i produkcję i, i, i dla przedsiębiorców?
Oczywiście jako ekonomista, oczywiście jako ekonomista uważam, że jest to bardzo dobra decyzja, dlatego że, że proszę pamiętać, że w dzisiejszych czasach no, właściwie globalizacji małej tej unijnej Unii Europejskiej i tej wielkiej światowej. Przedsiębiorcy mają ogromną ilość kontaktów międzynarodowych. I, i, i dlatego i to, to, to nie tylko turyści na tym skorzystają, ale przede, przede wszystkim przedsiębiorcy, którzy, którzy prowadzą rozmaite interesy. Oni, oni, oni bardzo odczuli tę blokadę trzymiesięczną, dlatego że po prostu tutaj możliwości przemieszczania były zerowe praktycznie. W związku z czym jest to bardzo dobra decyzja. Oczywiście pytanie jest tego typu, czy, czy to spowoduje wzrost zakażeń, czy, czy nie spowoduje. No, no, no jest to oczywiście znowuż poważne pytanie. Ja miałem przyjemność wracać w czasie bez mała pandemii. Raz tuż przed pandemią wracałem ze Szwajcarii i w samolocie, którym leciałem, byliśmy wszyscy oczywiście spisani, musieliśmy podać nazwiska. Wśród stu osób oczywiście nie było żadnego przypadku koronawirusa. Potem wracałem z Londynu już, już po ogłoszeniu w Polsce lockdownu. Też w samolocie też nie było nikogo. Także oczywiście są dane zapewne, które, ma, które, które, które posiadają władze państwowe i, i prawdopodobnie mają świadomość, że są tego typu zakażenia, ale myślę, że absolutnie trzeba powoli odmrażać.
Ale trzeba powoli odmrażać to wszystko i ta wymiana będzie dzięki tym otwarciu tej granicy będzie łatwiejsza.
Jest to bardzo ważna decyzja i bardzo, uważam, słuszna decyzja otwarcia. Oczywiście znowu rodzi się pytanie, przy jakich zasadach bezpieczeństwa to się wszystko ma odbywać, dlatego że niedługo również mają ruszyć loty międzynarodowe, co jest też bardzo ważne. No, póki co na razie są otwierane granice, ale różne państwa mają różne polityki pandemiczne, że tak powiem. Słyszałem wczoraj, że Słowacja nie jest taka bardzo chętna do otwarcia tych granic dla Polaków.
Dla, Pol- dla Polaków, tak.
Tak. Także tutaj mamy wiele pytań, jak to będzie wyglądało, ale generalnie jest to bardzo słuszna decyzja.
No, będziemy spoglądali, jak, jak, jakie efekty będą tych wszystkich działań. To była pierwsza część naszej rozmowy. Profesor Ryszard Piasecki, Katedra Ekonomii Uniwersytet Łódzki jest dzisiaj naszym gościem, a teraz radiosłuchaczy zapraszam na drugą część do internetu, na naszą i telewizyjną stronę internetową. To panie profesorze, to porozmawiajmy troszkę globalnie o, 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 tej, o, o tej gospodarce w czasach pandemii, w czasach epidemii.
O, tak. O globalizacji troszeczkę byśmy tak.
Czy to, czy, czy tak, o globalizacji, czy to się troszkę zmieni, bo wiemy dobrze, że produkcja, aby ona była tańsza, państwa te bogate Europy Zachodniej, a także Stany Zjednoczone lokowały w Chinach, Indonezja, tamte, tamte kraje.
Mhm. Tu jest na to nie już, tak.
Jak to wyglą- jak to będzie wyglądało teraz?
E, problem globalizacji, e, ja myślę, że problem globalizacji jest, jest, jest bardzo głęboki.
Czy to się ba- bardzo zmieni?
Znaczy to nie jest, to, to nie jest zjawisko jakieś takie efemeryczne. To jest, e, globalizacja jest efektem e, postępu generalnie, postępu gospodarczego, postępu w ogóle. Globalizacja nastąpiła dzięki właściwie dwóm zjawiskom. To jest po pierwsze dzięki stopniowemu znoszeniu barier celnych. Proszę pamiętać, że w roku czterdziestym ósmym poziom barier celnych na świecie był czterdzieści procent. Dzisiaj ten poziom barier celnych jest zaledwie trzy procent. Pomimo tych wszystkich historii z Trumpem. Także, także ten poziom się zmienił drastycznie dzięki głównie takiej organizacji jak GATT czy, czy Światowa Organizacja Handlu.
Czyli produkujemy tam, gdzie jest taniej?
Ale tak jest, czyli produkujemy tam, gdzie jest taniej. Ale oczywiście globalizacja była możliwa jeszcze dzięki temu, że, że no, wymyślono pewne techniki informacyjne i komunikacyjne, że my dzisiaj możemy porozumiewać się ze światem praktycznie za darmo, tak? Czy różnego rodzaju przy pomocy Skype'ów, różnego rodzaju oprogramowań możemy be, be, bez kosztu, prawda? Gdyby, gdyby tu były koszty jakieś znaczące, to by globalizacji nie było. Czyli globalizacja dlatego zaistniała, bo to się opłaca. Dlatego, że produkty są tańsze i możemy kupować telewizor trzy cztery razy tańszy, gdyby był produkowany w warunkach narodowych.
Bo został on wyprodukowany na przykład w Chinach, tak?
Oczywiście, dlatego, że część...
Pięć minut mamy naszej rozmowy, więc ja chciałem tak o konkretach troszkę pana profesora o konkrety zapytać.
Tak.
Czy teraz ten telewizor nie będzie produkowany w Chinach?
No właśnie, on jest, pytanie jest, czy on musi być, czy musi być produkowany akurat w Chinach, prawda? Czy on musi być produkowany, czy wszystko należy produkować w Chinach, bo dotychczas bardzo wielu producentów, jeśli dobrze śledzimy sytuację, no to dowiadujemy się, że nawet i, że nawet i leki były produkowane w Chinach, czy też półfabrykaty do leków. No to była lekka przesada, dlatego że no, chociażby ta pandemia pokazała nam, że, no, że jest to problem, prawda?
To był, był straszny kłopot, prawda?
Maseczki, problem maseczek, problem, no oczywiście był kłopot, bo się okazuje, że podstawowych leków nie mogliśmy produkować, bo, podzes-, bo półfabrykaty były z Chin.
Jak tam, jak tam się wszystko załamało.
Więc to jest pytanie, że prawdopodobnie ta globalizacja ulegnie pewnemu resetowi, tak bym to określił. Ona w jakimś stopniu przedsiębiorcy ze względu bezpieczeństwa tym razem już ekonomicznego część produkcji pozostawią jednak w kraju, czy, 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 czy w Polsce, czy w innych. Czy i, i to jest, to, to jest pozytywna.
Mimo, mimo trochę, że podroży to koszty tej produkcji.
No to zapewne podroży koszty oczywiście, dlatego że no, jak to się odbywało dotychczas?
Mhm.
No, komputer na przykład był produkowany w ten sposób, że pomysł był I B M-u przykładowo, pudło komputerowe było wytwarzane w Chinach, software, czyli, czyli oprogramowanie było robione w Indiach, dlatego że informatyk w Indiach oczekuje pensji tysiąc dolarów, a informatyk w Stanach Zjednoczonych dziesięć tysięcy dolarów miesięcznie.
No to rozumie się samo przez się.
No oczywiście. I potem to wszystko było składane, powiedzmy, w Malezji czy w Indonezji. I w ten sposób produkt, który myśmy dostawali, dzięki z kolei ogromnemu postępowi w transporcie, czyli, czy, czyli głównie kontenerom, e, które ogromnie obniżyły koszty, no to wszystko się przemieszczało po świecie.
Czy to się może troszkę zmienić teraz?
To się może troszkę zmienić w tym sensie, że zapewne Unia Europejska również wprowadzi e, jakieś zasady, żeby część produkcji ze względów strategicznych jednak wytwarzać nie w Chinach. No Chiny to jest jeszcze odrębny problem, który, który tak.
To o Polskę chciałem zapytać, czy Polska na tym ograniczeniu może zyskać? Czy ta część produkcji, która była w tych krajach wschodu robiona, może być skierowana do nas, bo my też taniej produkujemy, prawda?
Ja sądzę, że tak. Ja sądzę, że tak. Oczywiście. Jak najbardziej. Jak najbardziej. Część, część tych, część produkcji jak najbardziej może, może wrócić do Polski.
Tańszego mamy pracownika.
I tak myślę się stanie, dlatego że my jesteśmy w tym okresie tego resetu. My nie wiemy jeszcze, jak to się wszystko rozłoży. No, wszyscy uczymy się tej pandemii. Są kraje, które... No, ja w ogóle uważam, że na tę pandemię trzeba patrzeć przez pryzmat globalny, bo, bo my często zapominamy, bo patrzymy na ograniczenia w Polsce, ale, ale no, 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 to dotknęło wszystkich.
Że to dotknęło wszystkich, prawda?
Dzisiaj często mówi się, że Nowa Zelandia jest takim przykładem wzorowego wyjścia z tej pandemii, bo tam już podobno nie ma przypadków koronawirusa. No ale jak czytamy o tej Nowej Zelandii, to, to wiemy, że tamten lockdown był również bardzo twardy, wprowadzony pięć dni po naszym lockdownie, czyli dziewiętnastego marca. Tam z kolei ogromnie dużą rolę odegrała solidarność tak naprawdę Nowozelandczyków. Oni bardzo się skupili wokół decyzji pani premier, bardzo zresztą nowoczesnej, powszechnie akceptowanej liderki. I, i, I to dzięki, no poza tym świetna służba zdrowia, to wszystko razem pozwoliło na to, że w tej Nowej Zelandii.
Mhm. To ja na koniec zapytam i poproszę o, o, o krótką odpowiedź, czy nie za szybko się trochę odmrażamy? Czy nie można już było dłużej czekać?
No, no oczywiście, no, jak patrzę na informacje, które są z dnia wczorajszego, informacje na, o tłumach na ulicy Piotrkowskiej, chodzących bez maseczek, tak? Na procesjach bez maseczek, na, no, no, to, to tutaj widzimy rzeczywiście, że, że tłu, trudno było dłużej czekać. Wreszcie, wreszcie w rozmowach z, z przeciętnymi obywatelami, którzy, którzy chodzą po ulicach, no, większość z nich są tacy, którzy nie wierzą w ogóle w istnienie tego wirusa. Mówią, że, że nie ma, bo są młodzi i ich to akurat nie dotyczy. No tymczasem ten wirus oczywiście istnieje. Na, najlepszym przykładem tego była choroba premiera Wielkiej Brytanii Borisa Johnsona, więc
Czyli będziemy czekać na, na, na efekty, musimy być na to przygotowani. Profesor Ryszard Piasecki, Katedra Ekonomii, Uniwersytet Łódzki był dzisiaj naszym porannym gościem. Panie profesorze, dziękuję bardzo za rozmowę.
dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Rozmowa dnia.